W rynkowym gąszczu spółek, w natłoku informacji, które każdego dnia nas atakują, można bardzo łatwo się pogubić. I w tym odcinku pokażę Ci proste narzędzie, które zapewnia inwestorom bardzo łatwy dostęp dokładnie do tych danych, których potrzebują i też pozwala na szybkie prześwietlanie rynku w poszukiwaniu konkretnie tych spółek, które spełniają nawet nasze najbardziej rozbudowane wymagania. Zapraszam do materiału. Zaczynamy kolejny odcinek naszej serii edukacyjnej Filary Inwestowania, której partnerem jest Dom Maklerski BOŚ. Końcówka roku, początek kolejnego to dla inwestorów taki czas przeglądania i też weryfikowania skuteczności swoich portfeli inwestycyjnych. No i też dobry moment na wprowadzenie zmian, jakieś takie odświeżenie składników naszego portfolio, no i sprawdzenie, czy w ogóle wszystko jest tam tak, jak być powinno, czy nie zostało tam coś, czego tam być nie powinno, o czym zapomnieliśmy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie da się ukryć, że obecnie nie brakuje serwisów, nie brakuje narzędzi, które dostarczają inwestorom danych na temat spółek, które są notowane na GPW czy na innych parkietach giełdowych. I duży wybór sprawia, że w tym gąszczu łatwo się można pogubić, dlatego że mamy bardzo dużo informacji, bardzo dużo możliwości, wiele różnych pakietów i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też w tym odcinku pokażę, jak działa jedno z najprostszych w użyciu i jednocześnie naprawdę kompleksowych narzędzi do analizy spółek z warszawskiej giełdy, czyli z rynku GPW i New Connect, jakim jest bossaSkaner. I to jest serwis, który zapewnia nie tylko aktualne dane na temat spółek właśnie z giełdy papierów wartościowych i też z parkietu New Connect. Natomiast daje też kompleksowe narzędzie do przeprowadzenia analizy fundamentalnej i finansowej. I dzięki Bossa Scannerowi można też wyszukać spółki po wskaźnikach, które nas interesują, po tych parametrach, na których po prostu nam zależy. I oprócz tego bossaSkaner pozwala nam też wybrać spółki na podstawie znanych strategii inwestycyjnych, które oprócz tego, że mamy podane na tacy, no to możemy też je łatwo edytować i rozbudowywać o jakieś tam nasze dodatkowe parametry. Pełna wersja serwisu bossaSkaner jest dostępna dla posiadaczy rachunku maklerskiego w domu maklerskim BOŚ z pakietem zielonym i ze wszystkimi pakietami zielonymi. Natomiast w wersji demo każdy może sobie przetestować wszystkie podstawowe funkcje skanera Bossa na wybranych spółkach. No i teraz przejdę do samego narzędzia. Pozwólcie, że się wyłączę, ponieważ tutaj istotniejsze jest to, co dzieje się na ekranie, a nie moja głowa. I jesteśmy teraz na ekranie startowym Bossa Scanera. Możemy tutaj wybrać interesującą nas spółkę, wyszukując ją z listy po lewej stronie. Możemy też wpisać jej nazwę w wyszukiwarce albo wyodrębnić spółki na podstawie czy to branży, czy indeksu, czy rynku, czyli rynek główny, rynek New Connect, a także spółki wycofane z obrotu. I załóżmy, że chcemy się dowiedzieć więcej o spółce Asseco Poland, więc wpisujemy sobie Asseco Poland i po kliknięciu na profil spółki pojawią się najważniejsze informacje na jej temat. W tym oknie głównym, oknie profilu, mamy przede wszystkim krótki opis działalności spółki, czym ona się tak naprawdę znajduje, jej dane adresowe i kontaktowe, podstawowe dane giełdowe. Tutaj znajdziemy właśnie takie informacje jak przynależność do indeksów, bardzo ciekawa informacja, bardzo potrzebna. Liczba akcji w obrocie, free float, czyli odsetek akcji właśnie w wolnym obrocie, czy kapitalizacja rynkowa spółki. Oprócz tego najważniejsze dane finansowe. Dane finansowe takie jak wynik netto, wskaźnik ROE, wskaźnik cena do zysku z porównaniem rok do roku i z zestawieniem dynamiki rocznej. No i niżej informacje na temat akcjonariatu. Co ciekawe, z możliwością wyodrębnienia tego, ile akcji znajduje się w portfelach OFE i TFI, czyli otwartych funduszy emerytalnych i towarzystw funduszy inwestycyjnych. A jeśli chodzi chociażby o każdy z tych paneli, to jak widzisz, tutaj pojawia się taka dodatkowa opcja rozwiń albo więcej. Jeżeli sobie to damy na więcej, no to dane finansowe mamy z szerszego zakresu. Jeżeli sobie to okno rozwiniemy, to dostaniemy też dodatkowy zestaw danych, a nie tylko najważniejsze informacje finansowe. Co więcej, mamy tutaj po prawej stronie jeszcze taki języczek, czy tak myślę, że można to nazwać, sprawozdanie finansowe, czyli dane zabrane już kompletnie w całym miejscu, w jednym miejscu. Gdy sobie to klikniemy, dostajemy bardzo duży, bardzo duży zestaw danych. Mamy do wyboru dane bilansowe, mamy do wyboru rachunek wyników, mamy też do wyboru jeszcze rachunek przepływów pieniężnych. I jak widzisz, każda z tych opcji daje możliwość czy to pokazania danych w formie skumulowanej, kwartalnej, rocznej i też zamiast danych liczbowych dynamikę roczną w ujęciu procentowym. I to chyba byłoby tyle na temat profilu. Profil w jednym miejscu, wszystkie najistotniejsze informacje na temat spółki, pozwala nam się z konkretnym walorem zapoznać w całkiem kompletnym stopniu.
Kolejny panel, który chciałem Ci pokazać, to jest analiza. Panel analizy. No i tutaj już znajdziemy prawie 150 różnych wskaźników z 15 kategorii analizy fundamentalnej i analizy finansowej. I pod kątem tych wskaźników możemy prześwietlić interesującą nas spółkę, więc no, dalej jesteśmy przy Asseco Poland, jak widzisz. Załóżmy, że chcemy prześledzić zysk operacyjny Asseco Poland i sprawdzić, jaka była jego dynamika w ujęciu kwartał do kwartału. Rachunek wyników, zysk operacyjny, czyli zysk EBIT, 12 miesięcy. Klikamy i sprawdźmy jeszcze tę dynamikę. Dynamikę EBIT, czyli zysku operacyjnego kwartał do kwartału. Te dwie dane nam się tutaj pojawiają. I bossaSkaner wygeneruje nam wykres z zestawieniem obu tych wspomnianych danych. Mamy ten wykres, o którym wspomniałem. Mamy też tabelę z wartościami liczbowymi dla danego okresu. W zależności oczywiście od tego, o jakiej spółce mówimy, no to tak dużo będzie danych na jej temat. Wiadomo, że spółki, które są notowane na przykład od roku czy od dwóch, nie będą miały aż tak dużego zestawu danych. I załóżmy, że chcemy jeszcze sprawdzić, jak stabilna finansowo jest Asseco Poland i jak historycznie kształtował się stosunek zadłużenia do kapitałów własnych spółki. No i w tym celu trzeba wejść na listę, wybierz wskaźnik, to bilans i rachunek wyników sobie zamkniemy. I teraz szukamy stabilności. Stabilność, wskaźniki stabilności i znajdźmy zadłużenie kapitał. Gdzieś powinien być, jest zadłużenie kapitał. Trzeci set danych, który nam się tutaj pojawił. I na wykresie jednocześnie mogą pojawić się, jak widzisz, dwa rodzaje danych, ze względu na to, żeby on był po prostu czytelny. Natomiast przełączanie między tymi danymi jest bardzo proste, wystarczy kliknąć w ikonę wykresu, no i tutaj już nam się zmienia. Mamy teraz dane na temat zysku operacyjnego i dynamiki zysku operacyjnego w ujęciu kwartalnym. Klikając tutaj mamy zestawienie zadłużenia do kapitału z zyskiem operacyjnym w ujęciu rocznym. W panelu analitycznym do dyspozycji mamy prawie, tak jak wspomniałem, 150 wskaźników. Niektóre mogą być całkiem egzotyczne, o niektórych możemy w ogóle słyszeć po raz pierwszy. Dlatego też przy każdym ze wskaźników znajdziemy ikonę, Ikonę z literką I, po kliknięciu której pojawi się objaśnienie konkretnego wskaźnika. Powiedzmy, że chcemy się dowiedzieć, jak definiowane są aktywa obrotowe do zobowiązań. No może nie, to każdy wie, co to jest, ale na przykład płynność bieżąca. Płynność bieżąca, po kliknięciu w to I dowiadujemy się, że jest to wskaźnik bieżącej płynności, stosunek aktywów obrotowych ogółem do zobowiązań krótkoterminowych. I w teorii przyjęło się, że wartość tego wskaźnika powinna oscylować w granicach od 1,3 do 2,0. No i teraz już mniej więcej wiemy, czym ta płynność bieżąca jest, a nie musimy szukać po Wikipediach czy po jakichś innych stronach. I panel analityczny w Bossa Scannerze, trzeba przyznać, że robi wrażenie. Jest to skuteczne i kompletne narzędzie. Natomiast wiadomo, że tutaj potrzebujemy takiego narzędzia do przeprowadzenia zarówno podstawowej, jak i takiej całkiem rozbudowanej analizy fundamentalnej konkretnej spółki. Natomiast no, to nie rozwiązuje nam problemu, w której chcielibyśmy jakąś spółkę po danych kryteriach znaleźć. Chcemy po prostu ten proces odwrócić. No i z pomocą tutaj przychodzi nam już tytułowa funkcja Bossa Scanera, którą znajdziemy tutaj w trzecim panelu po prawej stronie u góry, w panelu Scanner. No i załóżmy, że szukamy jakiejś solidnej spółki dywidendowej. Powiedzmy, że chcemy, żeby się hojnie dzieliła z zyskiem akcjonariuszami, żeby wypłacała rosnącą dywidendę. No i w dodatku, żeby nie była zbyt optymistycznie wyceniona, czyli po prostu, żeby nie była za droga. I ktoś może powiedzieć, że takich spółek na GPW nie ma, no ale zawsze możemy to sprawdzić za pomocą Bossa Scanera, czy rzeczywiście takich spółek na warszawskim parkiecie nie znajdziemy. Zacznijmy, no tutaj mamy te same wskaźniki, które były przy panelu analizy. Zacznijmy od wyboru wskaźnika stopy dywidendy. Stopy dywidendy, czyli procentowego stosunku wartości dywidendy wypłacanej na akcje do samej ceny tych akcji. I chcemy, żeby w przeszłości ta stopa dywidendy wynosiła, powiedzmy, że nie mniej niż 5%. 5 wpisujemy. Automatycznie tutaj oczywiście jest to formatowane jako procent. Stopa dywidendy 5%. I natomiast sama stopa dywidendy w zeszłym roku to nie jest wszystko. Chcemy, żeby interesujące nas spółki systematycznie zwiększały kwotę dywidendy na akcje, dlatego wybieramy dodatkowy wskaźnik dywidenda na akcję trzyletni CAGR, czyli trzyletnia zannualizowana wartość.
On nam pozwoli określić zannualizowany procentowy wzrost wartości dywidendy na akcje w ciągu no właśnie 3 ostatnich lat i jednocześnie wyeliminuje nam te spółki, które w ostatnich 4 latach, bo bierzemy 4 lata pod uwagę, nie wypłacały regularnej dywidendy. I załóżmy, że zależy nam na CAGR kwoty dywidendy na poziomie 10%, minimum 10% w ciągu ostatnich 3 lat. I oprócz tego spółki, które nas interesują, no nie mogą być zbyt drogie w rozumieniu zysku na pojedynczą akcję zestawionego z jej ceną. I żeby odsiać te zbyt drogie w cudzysłowie spółki, dodajmy popularny, chyba najpopularniejszy wskaźnik analizy fundamentalnej. To będzie wskaźnik cena do zysku. Cena do zysku w wycenie i załóżmy, że maksymalna dopuszczalna wartość tutaj, jaka nas interesuje, to będzie 10. I ostatni parametr, który sobie wybierzemy, będzie dotyczył wielkości spółki. Akurat w tym przykładzie, który pokazuję, no mamy już odsiane wszystkie spółki co do jednej, jest to Budimex, ale po prostu pokazuję, jak działa narzędzie. Mogłem wybrać trochę inne parametry, ale akurat wybrałem takie. Każdy może dowolnie sobie to mieszać, zmieniać i konfigurować. Ostatni parametr to będzie wielkość spółki. Nie chcemy ryzykować lokowania kapitału w jakieś relatywnie nieduże podmioty, dlatego za pomocą parametru kapitalizacja to on znajdzie się tutaj w wielkości kapitalizacja. No i powiedzmy, że kapitalizacja nie chcemy, żeby ona była mniejsza niż 750 milionów złotych. No wiadomo, że Budimex akurat jako jedna z większych spółek na warszawskim parkiecie pod względem kapitalizacji taki filtr przejdzie, ale gdybyśmy mieli tutaj więcej spółek i gdyby one były mniejsze niż kapitalizacja 750 milionów złotych, no to zostałyby w tym momencie odsiane. I te spółki, które widzisz tutaj po prawej stronie, w tym przypadku nasza spółka, te spółki, które spełniają kryteria, znajdziemy w tym miejscu. Oczywiście im więcej ustalimy kryteriów, tym bardziej albo im bardziej rygorystyczne założymy wartości, no to tym lista spółek będzie krótsza. W tym przypadku już od pewnego momentu mieliśmy tylko Budimex. Bardzo przydatne jest też zestawienie łącznej stopy zwrotu.
tych spółek, które by tutaj były w portfelu wirtualnym stworzonym na podstawie tego, co zostało odsiane, w porównaniu z szerokim rynkiem, czyli z indeksem WIG w okresie od 3 miesięcy aż do 7 lat, porównane średnioroczne stopy zwrotu, jak i stopy zwrotu po tym każdym z tych okresów. Oczywiście, jeżeli korzystasz ze skanera, musisz mieć świadomość tego, że on bazuje na danych historycznych i to w żadnym wypadku nie daje gwarancji podobnych stóp zwrotu w przyszłości i nie daje też gwarancji pobicia szerokiego rynku. I no po prostu trzeba pamiętać, że skaner filtruje rynek na podstawie obiektywnych kryteriów, obiektywnych danych finansowych czy różnych wskaźników, które sami sobie ustaliliśmy i nie jest on żadną wyrocznią w kwestii tego, jakie spółki selekcjonować do portfela. To jest taka pomoc podczas analizowania rynku. Ona nam dostarcza twarde dane, które my musimy już sobie indywidualnie zinterpretować. I na samym końcu mamy zakładkę strategia. Natomiast tutaj tak naprawdę zaczyna się ta prawdziwa moc Bossa Skanera. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej dowiedzieć się na temat narzędzia strategii, bo tutaj można poświęcić mu cały osobny odcinek. Jest to naprawdę ciekawe narzędzie i może przynieść naprawdę interesujące rezultaty. Dzięki za obejrzenie tego materiału. To był właśnie w takim telegraficznym skrócie bossaSkaner, narzędzie, z którego sam korzystam i szczerze go polecam, bo po prostu jest proste w użyciu i potrafi zaoszczędzić mnóstwo czasu. Dajcie znać, z jakich wy narzędzi jeszcze korzystacie, czy mieliście okazję korzystać właśnie ze skanera Bossa, który zresztą, z tego co pamiętam, chyba przez pierwszy miesiąc dla każdego klienta domu maklerskiego BOŚ jest po prostu dostępny za darmo, nie trzeba mieć konta zielonego, wystarczy konto w pakiecie żółtym. Ja przypominam, że w sprzedaży jest 28. najnowsze wydanie naszego drukowanego magazynu, magazynu dla inwestorów. Szczególnie zachęcam Cię do prenumeraty. Prenumerata, czyli 4 wydania naszego kwartalnika, wysłane na podany przez Ciebie adres zawsze w pierwszej kolejności, a z kodem rabatowym WIEDZA w sklepie na stronie fxmag.pl wszystkie produkty wraz z prenumeratą 20% taniej. Do zobaczenia, cześć!